Witajcie! Po zobaczeniu jednego z postów na pewnym metinowym fanpage'u do głowy przyszedł mi pomysł, aby wtrącić w zaplanowaną kolejność odcinków dość wyjątkowy temat. Tak więc dzisiaj zajmiemy się tajemniczym tematem Yanghacka w Metin2. Materiał powstał we współpracy z Sudanem z serwisu balmora.pl. Na screenie, który wyświetla wam się w tym momencie, widzimy jedną z najstarszych prób wyłudzenia, jaką można było spotkać w Metinie. Autor tej strony próbuje podszywać się pod administrację serwera globalnego, prawdopodobnie nawet przy użyciu oryginalnych layoutów w celu zdobycia loginów oraz haseł od użytkowników serwera w wiadomym celu. Chyba nie muszę tłumaczyć, że loteria ta nigdy się nie odbyła. Był to jedynie pretekst, aby wyłudzić od graczy dane do logowania i wyczyścić konta ze wszystkich itemów. Zacznijmy jednak od tego, od czego to wszystko się zaczęło. Wraz ze wzrostem popularności gry rosła również wartość ekwipunku oraz waluty w grze. Kwit handel za realną walutę, itemy były warte coraz więcej. Był to naprawdę łakomy kąsek dla skamerów, którzy wykorzystywali naiwność niezorientowanych graczy, a w tamtych czasach było ich naprawdę bardzo wielu. W całym tym procederze wiele zasługi miała również natura graczy, którzy nie znając do końca mechaniki gry, gubiąc się w próbach zarobienia Yang, skuszeni ofertą otrzymania darmowego złota, skłonni byli zaryzykować. Wszystko byle zarobić, ale się nie narobić. Jednym z pierwszych takich rozwiązań, na jakie mogliśmy trafić, był generator Yang. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto widząc to cudo nie rozmarzył się o tym całym bogactwie, przepychu i szpanie przed kolegami. Oczywiście to nie miało prawa działać, ponieważ nawet w tamtych czasach, gdzie błędy gry były na porządku dziennym, tak zaawansowane oprogramowanie wymagałoby mnóstwa pracy i wybitnych umiejętności. W praktyce jednak było to możliwe. Wymagało od twórcy znalezienia luki w grze i wykorzystując Youngbuga mógł on niepostrzeżenie farmić ogromne ilości złota w sposób zorganizowany i tym samym stworzyć coś na wzór generatora Yang. Natomiast powyższy program miał tylko jeden cel: być zainstalowanym na komputerze gracza i wyciągnąć dane wrażliwe. Niemal każdy z nich posiadał keyloggera, czyli oprogramowanie, które rejestrowało wszystkie naciśnięcia klawisza przez użytkownika. W formie tekstowej przekazywane one były twórcy wirusa, który oprócz np. rozmów czy kliknięć bez żadnej treści, od tego momentu posiadał on również wszystkie wpisane przez nas dane logowań do banku, gier czy innych serwisów. W tamtych czasach też bardzo popularne były gotowe generatory keyloggerów, m.in. ten, który ja zapamiętałem, czyli keylogger od Ardamaxa. Oczywiście rejestrowanie wszystkiego, co napisaliśmy, było wielce niepraktyczne, dlatego taki program najczęściej posiadał dodatkowe parametry, jak na przykład rejestracja po otworzeniu pliku uruchamiającego Metina. Właśnie w ten sposób nasze hasła trafiały do osoby operującej programem. Z czasem jednak twórcy wpadli na jeszcze lepszy pomysł. Zaczęli sprzedawać samo oprogramowanie, najczęściej w formie płatnej subskrypcji, co rozbujało ten proceder na niebywałą skalę i właśnie w ten sposób cały Metin został zalany tym gównem. Na powyższym materiale możecie zaobserwować bardzo starą próbę oszustwa poprzez stworzenie strony imitującej generator Yang. Dziś wygląda bardzo amatorsko, jednak te 12 czy 15 lat temu stworzenie nawet podstawowej strony internetowej to była czarna magia dla większości społeczeństwa. Kolejną wariacją wykorzystującą motyw Yanghacka było wyłudzenie wysyłania SMS-ów. Na materiale widzicie, jak oszust prezentuje użycie generatora i pokazuje jego działanie jako skuteczne, ale zamiast oferować nam generator, wymagał on wysłania SMS na numer 79068 I podania kodu zwrotnego. Sama treść wskazuje nam, że był to numer, którym doładowywaliśmy mu walutę premium w jakiejś gierce. Świadomość graczy musiała pójść delikatnie do góry, bo swoją wiarygodność potwierdza on stwierdzeniem, że nie oszukuje, nie prosi o hasło do konta. Jednak generatory Yang to nie wszystko, co krążyło po świecie Metina. W tamtych czasach dostęp do cheatów nie był tak prosty, więc oszuści kombinowali jak mogli, żeby coś wcisnąć graczom chcącym szybkiego progresu, niekoniecznie w legalny sposób. Jedną z najpopularniejszych legend była ta o trade hacku. Rzekomy hack miał pozwalać na automatyczne akceptowanie handlu za dwie osoby, po naszej stronie jak i osoby, z którą handlowaliśmy. Co do tej rzekomej zasady działania, jest ona tak samo absurdalna jak w przypadku Yanghacka. Grafiki prezentujące tego cheata były jedynie wizualnym tworem, który tak jak yanghack miał wyłudzić nasze dane, bazując na naiwności i niewiedzy graczy. Jednak w samym tradehacku jest ziarenko prawdy. Na PL-u przez bardzo długi czas istniał pewien bug. Podczas handlu, gdy mieliśmy kupić przedmiot, na przykład aurę miecza za 1000 yang, po wpisaniu tej kwoty w oknie handlu, braliśmy potem z naszego ekwipunku jednego yanga i przekładając na okno handlu, kwota z 1000 zmieniała nam się na 1. Co sprytniejsi gracze używali do tego specjalnego skryptu, który krążył gdzieś po necie, dzięki czemu potrafili robić to w bardzo szybki sposób, co mogło sprawiać wrażenie, jakby poszkodowany gracz właśnie starał się z tradehackiem. Oczywiście kombinacji i kreatywnych wariacji cheatów było więcej i wybraliśmy dla was te ambitniejsze, które z pewnością część z was zapamiętała. Macie jakieś doświadczenia z tymi oszustami? Podzielcie się w komentarzach, chętnie poczytam. I klasycznie zapraszam was na Facebooka Metinowe Ciekawostki, gdzie niebawem znajdziecie znacznie więcej treści i nie tylko w temacie odcinków, a oprócz tego jest też dla was przygotowany dział ciekawostki na metinowym, aferkowym Discordzie. Odwiedźcie, zapoznajcie się, linki macie w opisie i w komentarzach. I dziękuję za dzisiaj, widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!